Hello! Po dwufilmikowej przerwie witam Was ponownie w wyzwaniu Dreamera. Zadaniami, które sobie <laughs> wyznaczyłem na ten odcinek, jest przede wszystkim odkryć jej prawdziwe hobby. Nadal nie doszedłem do tego, jak to po polsku Destined Hobby, czy jak to tam się nazywa, powinno się nazywać, ale no nieważne, chodzi o to jedno, które daje najwięcej radości i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. Kolejną sprawą, którą chcę w tym odcinku załatwić, to wybrać się z nią na parcelę publiczną, żeby poznała sobie jakiegoś faceta, no bo skoro już dotarłem do tego, że no, lubi facetów, no to wydaje mi się, że fajnie by było już popełnić jakieś tam kroki, żeby kogoś poznała, może swojego przyszłego męża czy coś takiego. Ostatnio zapłaciliśmy nasze rachunki, przez co zostało nam 72 simoleony. Tak. Więc i zobaczymy, jak tam się bierze. O! Patrz no. 8 punktów kreatywności już ma, wow. Nie spodziewałem się, że to tak szybko nam się udało wbić przez, nie wiem, tam 3 odcinki załóżmy. Więc dobra, niech się zajmie teraz malowaniem, bo trzeba znowu jakiś obraz zrobić, żeby móc go później opchnąć, żeby dało radę kolejny rachunek zapłacić, który znowu przyjdzie we wtorek. Także tak. Ostatnio sprawdzałem, czy faktycznie te dwa mody, które mam, które powiedziałem, że powinny być do tego wyzwania, bo w zasadach są i tak dalej. Także chciałem sprawdzić, czy faktycznie te rachunki są wyższe, czy faktycznie te mody oba ze sobą współgrają, współdziałają i nie kolidują ze sobą. No i właściwie okazało się, że wszystko jest ok, czyli że oba te mody działają i no i faktycznie są większe rachunki niż normalnie by były w grze. Co my tutaj będziemy mieli teraz? Dobra, punkty już przeszły. No to co, następny to rozwinąć maksymalnie umiejętność kreatywność. To bardzo blisko ku temu, bo ostatni punkt nam został. A przez ten czas muszę poprawić coś w dźwiękach, bo ostatnio jak coś tam gmerałem w tym, no to w ogóle przyciszyłem te wszystkie efekty. No właśnie, tutaj widzę, wszystko jest nie teges. To może muzykę wyłączę nadal, ale już co do reszty niech zostanie włączone. To już tak dziwnie na sucho mi się ten, bo ile zawsze jak gram, to sobie też YouTube'a odpalam w okienku, no to wtedy niekoniecznie muszę słuchać tych dźwięków z gry. Ale no jak nagrywam, jednak fajnie jak jest. Oj, śnieg zaczyna padać, brawo. Fajnie, mamy jesień, ale już pierwszy śnieg pada. W sumie ładne, podobają mi się, kurczę, te tła. Fajna rzecz.
Ładnie, tutaj widzę, jakieś drzewka nam będzie malować. Dobra, to teraz jakaś tam przerwa na siku. I w sumie przydałoby się, żeby coś zjadła trochę, no bo już ma połowę paska. No nie wiem, tak się zastanawiam, może niech zrobi ten tost z serem, zobaczymy, czy pół domu nie spłonie przez to. Zobaczymy. Ja tutaj chcę zrobić 500 simoleonów. No nie wiem, czy to się da. Też pewnie nie, bo raczej ten obraz nie jest jakiś wybitny, tym bardziej, że wydaje mi się, że te, którymi się ćwiczy malowanie, chyba w ogóle są takie o mniejszej wartości. O, i nie przypaliła, gratuluję. A kurde, ale bym zjadł sobie tego tosta, ojej. I tak sobie już od kilku miesięcy mówię, że ja zrobię sobie tosty z serem. Znaczy w ogóle, czy bez sera to też się nazywają tosty w ogóle, no. Sandwich tost. Dla mnie to jest jedno i to samo. To jest tost i to jest tost, aż teoretycznie się różnią, nie? Tak jakoś mi się nie składa, żeby to zrobić. Także tak. Ja to w ogóle mam zapłon taki do wszystkiego. To się nazywa słomiany zapał, tak? No. No właśnie, także tak. Ja mam do wszystkiego. Cały czas mam jeszcze płatki, które kupiłem sobie w grudniu, zdaje się, tak, w grudniu, przed świętami, bo jeszcze ich nie zjadłem, bo wtedy akurat tak miałem ochotę, nie, na płatki ze śmietaną, taką 18, och, to jest świetne, czekoladowe Nesquiki chyba to są. No i odkąd kupiłem te Nesquiki w grudniu, tak już mija 8. miesiąc praktycznie i po pierwsze zapomniałem, że one są i gdzieś tam mam je w pokoju, a po drugie jakoś tak mi się nie chciało. W sumie sam nie wiem. O. No i fajnie, dobra, a niech siedzi, zasłużyła na to. O, 253, no niech to. Świetnie. Takie tam bohomazy. Znaczy no bohomazy, no w sumie. Nie wiem, czy dałbym radę w rzeczywistości coś takiego zrobić lepiej. Prawdopodobnie wcale nie. No ewentualnie, no. Znaczy, takie coś na pewno zrobić, tylko no niestety jakoś to by nie była powalająca. Czasami jak tak Simowie robią te swoje jedzenia, to czasami mam tak ochotę też <laughs> zjeść to, co oni mają. Jest późno, a chciałem w sumie, żeby zadzwoniła do kogoś, ale dobra, już nie będzie dzwonić, bo jest faktycznie późno, niech sprzeda ten obraz. Zobaczymy, czy to będzie jako arcydzieło. Nie, jako arcydzieło nie, ale że 500 punktów już dostała, mimo że to wcale tam przecież było, że za 500 simoleonów jak ten... No ale dobra, nie powinienem narzekać, no w końcu spełniła swoje tam pragnienie, więc chyba nie... Jest to chyba dobrze, nieważne, że to nie dokładnie tak jak było.
Zrobić sobie zdjęcie, rzadko kiedy mam takie, znaczy rzadko kiedy pojawiają mi się te pragnienia, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie kojarzę, żebym ostatnim razem to widział, no chyba że simowie są na wakacjach, ale rzadko kiedy to robię, więc no. <laughs> Więc być może dlatego rzadko kiedy widzę to pragnienie. I niech zadzwoni. Już nie pamiętam, ona chyba tylko te dwie babki zna. Ciekawe, czy znowu zniknie któraś z radaru. A nie, teraz są obie, dobra. Z którą masz mniejszy kontakt? To chyba z tą drugą, Shannon.
Snubnagna? Ah, Hagnobo.
Zobaczę, co my tutaj mamy, jeśli chodzi o to hobby. No sztukę i rzemiosło, no tak, widać, że ma tutaj dużo tego entuzjazmu, no ale no jak się okazuje, to nie jest to jej jedyne prawdziwe hobby. Ja nie wiem w końcu, jak to nazywać.
Ooh, Bidardi.
Wybrane hobby, kurde. Predysponowane hobby. To chyba będzie najbliższe, predysponowane. W ogóle a propos tego znowu pamiętam, że patrzyłem na simową Simpedię, czy jak to tam się po polsku nazywa. Właśnie w poszukiwaniu tego, jak to One True Hobby będzie, nie? Po polsku, ale tam w ogóle nie znalazłem, więc no, predysponowane hobby. Ale żeby było prościej, to faktycznie zostanę po prostu przy prawdziwym. Przy określeniu prawdziwe. A więc tak, na pewno nie jest to sztuka i rzemiosło, to już wiemy, na pewno nie są to kulinaria. Z tego co pamiętam, film i literatura też nie, bo jak kazałem mi oglądać film, to się nie podjarała w żaden sposób w tym. Więc nie wiem, sport, gry, no to gier nie ma jak na kompie najprędzej by można było to odkryć, naturę chyba sprawdzałem. W ogóle śmieszne, a być może też inne <laughs> określenia się nadają, dla mnie jeszcze też irytujące, że najczęściej simowie, których mam w swojej grze, najczęściej ich predysponowanym prawdziwym hobby, nie mogę się zdecydować jak najwidoczniej, jest najczęściej po prostu natura.
Ooh, Groda.
Nie wiem czemu, ale natura. Ta gra się uparła na to, żeby wszyscy simowie byli entuzjastyczni wobec natury.
Udeshnu. Shnaba?
Dobrze, tutaj mamy... Dobra, niech na maksa zapełni ten pasek. No to kulinaria nie jest tutaj rzemiosło, nie. Jeszcze raz sprawdzę ten film i literaturę. No ja nie mogę tego wymówić. Film i literatura.
Luka Bandadesh. Moragowi.
To kończymy, tak. I znowu jakieś żarcie. Aha, dobra, to najpierw film, potem jedzenie. Płatki, tak jak ja jem codziennie. Znaczy, no mówiłem o płatkach wcześniej, ale nie, ja jadam przed pracą musli.
Czy tam granolę, o granolę, bo za mocno nie przypadam, zwłaszcza za rodzynkami, le. Obrzydliwe po prostu, fuj. A wszędzie do tych musli są rodzynki, po prostu, o Jezu. Pamiętam, że ostatnio miałem takie musli, gdzie tych rodzynek było, nie wiem, chyba 1/3. I w każdej łyżce, kurde, rodzynka, nienawidzę rodzynek. No chyba że w czekoladzie, te w czekoladzie są okej. Pewnie dlatego, że są w czekoladzie. Tak samo jak w ogóle nie znoszę bakali, tam suszonych owoców, orzechy spoko, ale suszone owoce to nie. Fuj. Fuj. Pamiętam, że jak byłem mały i poszedłem do kina, o Jezu, kiedy to było Madagaskar, to był tak, byłem na tym filmie z rodzicami po raz pierwszy. W ogóle w 2005 roku też po raz pierwszy w życiu byłem w kinie na robotach. Nie wiem, czy ktokolwiek z was pamięta, czy ktokolwiek z was widział kiedykolwiek, ale no. Tak, to był mój pierwszy film w kinie. A pamiętam, że Madagaskar był z kolei pierwszym w kinie filmem, na którym byłem z rodzicami, bo na pierwszym to byłem z babcią. No i właśnie, na Madagaskarze wcześniej rodzice mi kupili właśnie mieszankę tam owocową, te owoce w czekoladzie, owoce suszone i pamiętam, że one były takie okropne, tak strasznie mi nie smakowały, że w końcu nie zjadłem, tylko po prostu jak jadłem, to po prostu brałem te owoce i tą czekoladę po prostu z nich zjadałem, a te owoce wypluwałem do tej torebki, tej papierowej torebki, w której były tam te inne. I w końcu nie zjadłem tego wszystkiego i w ogóle było do wyrzucenia strata pieniędzy. I w końcu nie obejrzała tego. No, ale że to była strata pieniędzy tak naprawdę, no jedyne owoce suszone w czekoladzie, no tak już to te rodzynki, a tak te rodzynek nie znoszę. Z sernika też się zawsze wydłubuję. W ogóle ja nie wiem, kto to słyszał, żeby wszędzie rodzynki do wszystkiego pchać. Dramat jakiś. Czyli tak, dobra, to na pewno nie to. Sport, no nie wiem, czy fitness tak już to ja mogła biegać chyba? O, właśnie, nie, dokładnie, jak skakanie na skakance to chyba jest jako fitness, prawda, się liczy. No, jest napisane skacz słabo, nie? Ona skacze lepiej ode mnie. Z pewnością fizyczną to ja nie grzeszę zdecydowanie. Tak było od zawsze i tak jest, i tak zostanie zapewne. No dobra, no to już teraz wiem, że to wcale nie jest jej true hobby. Tak, fitness, muzyka i taniec. Dobrze. Myślę, że skoro już mamy te 325 simoleonów, to myślę, że w sumie mogę już zacząć jej dokupować różne inne sprzęty, które nie są już takie basic.
Także dobra, wezmę jej, kupię jakiś tam ten, jakiś odtwarzacz, no nie, na pewno nie bałwankowy, a ten czarny zwykły, o. I gdzie ja to postawię? O, no proszę. Niech będzie tutaj, na szafce. Gdzież działa, no dobra. I co to będzie? Aha, guzik się dowiem, bo nie mam, bo jest za cicho. No właśnie, bo włączyłem muzykę po to, że jak wchodzę do tego budowania, żeby mi nie hałasowało. Ale muszę wiedzieć. Serio, country. No dobra, niech będzie country. Czy ja mam tego moda na losową stację muzyczną? No nie wiem. Dobra, country nie country, niech sobie potańczy. No. I zobaczymy, co będzie dalej.
One wap keep me one. Salumachi Bambe.
Czy to nie jest też muzyka, ani taniec? Nauka. Co ja mogę zrobić, żeby zaspokoić to? Może w nocy się jej uda obejrzeć gwiazdy i może ten... Czy patrzenie w gwiazdy, jak się leży na ziemi, jest okej? Się liczy jako patrzenie w gwiazdy i to zaspokaja, że tak powiem, tę naukę? Czy nie? Trzeba będzie się dowiedzieć. W ogóle mam wrażenie, że słowem tego odcinka jest, nie wiem, znaczy nie słowem, tylko wrażeniem. Bo już mam wrażenie, że powiedziałem to chyba z 50 razy. Oczywiście nie dosłownie, ale no naprawdę. Więc obiad. Makaron z serem. To jest takie bardzo amerykańskie, nie? Makaron z serem, mac and cheese, ale jak sam to zrobiłem kiedyś, to w sumie nie, no dało się zjeść, okej, wszystko w porządku. Ale no nie, to wygląda o wiele lepiej niż smakuje. Przynajmniej dla mnie. No już domaluj to do końca, no. Nie zdążę zjeść, bo padnie na gębę. No. Okej, i za ile jaki ładny kot, za fajnie. 292. Nie pamiętam, czy tamten był droższy, czy nie. Sprzedaj obraz i idź spać. Dobra, to teraz zrobimy tak. Dzisiaj niech się wybierze na parcelę publiczną. Zobaczymy, czy kogoś ciekawego pozna. Hobby. Studia artystyczne to niewiele nam pomoże, ale do parku niech idzie. O.
No teraz ocalej się przyda. Co prawda jest zimno, ale nie szkodzi. No właśnie zimno, myślałem, że może by sobie ten... No, że może by sobie połowiła ryby, ale no jednak nic z tego. No i dobrze, zobaczymy, kogo my tutaj mamy. To jakaś dama, Jolene. A właśnie, to był ten, co Andrzej. A, chodź z Andrzejem pogadaj. Skoro kręcił się przy jej domu, to czemu nie? To niech porozmawiają ze sobą. A ten tutaj Alan. Alana chyba też pamiętam. Dobra, no to teraz rozmawiaj. O, widzę, że coś tutaj już się zadziało. O, dwa pioruny, no proszę. No kto wie.
Ah.
Na razie żadnych radykalnych kroków robić nie będę. Any. A widzę, że tutaj sobie rozmawiają o sztuce, o książkach, tej tam rzeczy. O, właśnie, chciała porozmawiać o hobby, to proszę bardzo, niech rozmawia. Jedyne o czym może rozmawiać. Ale jakie jajca, jakie klony. Mają takie same ciuchy, taki sam kolor skóry, taki sam kolor włosów. Różnią się jedynie oczami i fryzurą. Ale jajca. Bliźniaki może to są, co? <laughs> Wow. No, ale tutaj już się tulą, no proszę. Przynajmniej ktoś tutaj. Wow. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, moi drodzy ludzie? Co za trójkąty jakieś szalone. No, no, no. ACR widzę wchodzi mocno, a tutaj co się dzieje? No bez jaj, no nie. <laughs> To psuje mi trochę koncept, w sensie wow. Dopiero co się poznali, no ludzie. Co tu się wyrabia? Ja nie mogę. Dopiero co się poznali, już się z łapami pchają do siebie. No ja nie mogę, no to jest <laughs> niesamowite. Dobra, dobra, muszę z powrotem odzyskać nad wami kontrolę, no bo och, nic więcej nam nie potrzeba, już wystarczy.
No proszę, nie przypuszczałem, że idąc tutaj to będzie tak ciekawie. I tutaj co tu się dzieje? Tu na serio coś jest chyba w powietrzu. Czy to przez ten deszcz? I te lasy? W ogóle fajne niebo. Rany, co tu się w ogóle <laughs> wydarzyło? Jakieś trójkąty, sześcioboki, sześciany, ludzie.
This is madness!
Jezu, a wy bądźcie tutaj grzeczni, proszę was. Właśnie, a może tak po wędku, skoro jest okazja. Sorry, Nolan, ale później. O, widzę, że nie tylko ty. Tutaj będziesz to robić, widzę, że macie konkurencję. Okej, a z kim tym razem się zaprzyjaźniłaś? Aha, to ciekawe, bo nawet ze sobą nie rozmawiali. A, Junaid jest tutaj. Junet? Junaid? Jak ją nazwać, to jak to się czyta, to ja nawet nie wiem. Ale no proszę, to miło, że zdobywasz przyjaciół i nie tylko. Dean Hibbert. No, jeszcze jakiś blondyn, chociaż ten z kolei czarny Marcel Marquez. O, czy coś będzie? Czy coś będzie oprócz buta? A nie, na razie nic nie ma. Aha, czyli rozumiem, że oni sobie tutaj stoją w odległości, nie wiem, powiedzmy kilku metrów, ale ze sobą niby rozmawiają, tak? Aha, no dobra, spoko. Niech i tak będzie. No dawaj, może ci się uda to zrobić. A ja żyć ponownie bez sensu. Dobra, poczekam do 17. O, wow, no to już będziesz miała na obiad cokolwiek. Dobra, dosyć tego, zobaczymy. No to jeżeli się, co prawda już wiem, kto jej się podoba, ale zobaczymy, kto będzie najlepszy. O, wow, aż trzech tutaj ma, no proszę. Ale i tak do Andrzeja ciągnie ją najmocniej. No dobra, dosyć tego, wracajmy już do domu. Do domu, bo inną parcelą publiczną jest tylko sklep tutaj, więc nie ma za bardzo wyboru. Dobra, wracaj dziewczyno przed 18, żeby wrócić. Ach, cóż to był za dzień niesamowicie emocjonujący. Obfitujący w różne wydarzenia i różne miłosne figury. Wow. Co jak co, ale tego się nie spodziewałem. <laughs> Więc skoro już wróciliśmy, skoro ona chce malować, to niech se maluje. Widzę, że spodobało jej się to. <laughs> Zobaczymy, co tutaj wymyśli. Co to ja sprzedać arcydzieło. No w każdym razie na maksa zaraz będzie miała tutaj, gdzie to jest kreatywność zrobioną. I w tej właśnie chwili zakończę ten odcinek, bo nie chcę, żeby był za długi. Tym razem działo się trochę więcej niż ostatnio. Myślę więc, że odwiedzenie parceli publicznej było dobrym pomysłem. Zapraszam do łapkowania i komentowania. Miło mi będzie, jak również zasubujecie ten kanał. I jako że w sierpniu żadnego filmiku nie było, w tym miesiącu postaram się Wam ten fakt jakoś wynagrodzić. Tym z Was, którzy wrócili już do szkół po wakacjach, życzę powodzenia w nauce. Wszystkim zaś mówię, trzymajcie się i do następnego. Bye!